W imieniu klasy 6A mam zaszczyt zaprezentować teatrzyk profilaktyczny antyalkoholowy. Zapraszam.
Świat do góry nogami, świat wiruje, kołuje, świat spod stóp mych ucieka, świat nie stoi, nie czeka, zamazuje się świat, świat cyniczny, liryczny, zatrzymajcie ten świat. Świat jak w kalejdoskopie, zamazany, nieznany, z każdym ruchem odmienny, świat bolesny, bezsenny, jednak tak kolorowy, chociaż wciąż zawrót głowy. Świat wiruje bąbelki, świat kołuje butelki, świat bełkoce kieliszki, świat cyniczny, liryczny, zatrzymajcie ten świat. Świat jak w kalejdoskopie, zamazany, nieznany, z każdym ruchem odmienny, świat bolesny, bezsenny, zatrzymajcie ten świat. Zatrzymajcie ten świat. Zatrzymajcie ten świat.
Co robisz?
Piję.
Czemu pijesz?
Żeby zapomnieć.
Zapomnieć o czym?
Żeby zapomnieć, że się wstydzę.
A czego się wstydzisz?
Wstydzę się, że piję.
Ha, ha, ha! Ha, ha, ha! Jest już mój! Już nikt i nic mu nie pomoże!
Właśnie, że nie. Widzę dla niego pewną szansę.
Zdejmij różowe okulary! Spójrz na to realnie! On stracił wszystko, wszystko co miał. Jest na dnie.
Daj mi 12 godzin. Jeżeli mi się nie uda, on będzie twój.
Zgoda! Ale pamiętaj, 12 godzin i ani minuty dłużej. Ha, ha, ha! Ha, ha, ha! Ha, ha, ha!
Muszę coś z nim zrobić. On ma dom, żonę i córkę. Może nie wszystko jest jeszcze stracone. Dzisiejszej nocy odwiedzą cię trzy duchy. To twoja ostatnia szansa.
Posuń się trochę.
Co? Kim jesteś? Czego chcesz? To moje miejsce.
Jestem duchem, duchem twojej przeszłości.
Duch? To już tak ze mną źle? Prędzej spodziewałbym się zobaczyć białe myszki.
Nie filozofuj, zabieram cię na wycieczkę.
Na wycieczkę? Spadaj! Nigdzie się stąd nie ruszam.
Nie musisz, przeszłość przyjdzie do ciebie. Patrz!
Mamusiu, co będziemy robić, jak wrócimy do domu?
Tatuś na pewno wymyśli jakąś świetną zabawę.
Najbardziej lubię z tatusiem śpiewać różne piosenki, albo wymyślać śmieszne historyjki, albo bawić się w chowanego.
Tatuś bardzo nas kocha i dlatego lubi z nami spędzać wolne chwile.
No co tak się gapisz? Już nie pamiętasz, jak było? Patrz, twoja żona, córka, jaka piękna i szczęśliwa rodzina.
Przestań!
Co przestań, nie odwracaj głowy, patrz!
O, popatrz, córeczko, to pan dyrektor firmy, w której pracuje twój tata.
Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Mam dla państwa dobrą wiadomość. Pani męża, a twojego tatę, za dobrą pracę i zaangażowanie czeka niedługo awans i podwyżka. Gratuluję pani dobrego męża.
Dziękuję. Wiem, mój mąż to solidny pracownik. Dobry mąż i ojciec.
Miłego dnia. Do zobaczenia.
Do widzenia.
To, co teraz zobaczyłeś, należało do twojej przeszłości. Pomyśl o tym, co straciłeś.
Obudź się!
A ty tu czego? Też będziesz moralizował i zrzędził?
Zobaczyłeś swoją przeszłość. A jak wygląda twoje życie teraz? Spójrz!
O! To pan! Co się z panem dzieje? Pan zawsze obowiązkowy, sumienny. Już od tygodnia nie przychodzi pan do pracy. Nasza firma nie może sobie pozwolić na nierobów. Potrzebujemy ludzi silnych, odpowiedzialnych, dyspozycyjnych. A pan, człowieku, spójrz na siebie. Brudny, niedomyty, w pomiętym ubraniu. A tak niedawno był pan przykładem dla innych. Niestety, musimy się pożegnać. Jednym słowem, jest pan zwolniony.
Ha, ha, ha! Ha, ha, ha! Ha, ha, ha!
Tatusiu, dlaczego to robisz?
Odejdź!
A jednak dalej pijesz? Tyle razy słyszałam twoje obietnice, że przestaniesz. Głupia, wierzyłam ci i myślałam, że ja i Asia coś dla ciebie znaczymy. A ty? Ty potrafisz tylko niszczyć.
O co ta cała awantura? O te trzy piwa? Nie histeryzuj!
Tylko 3 piwa? A czy pomyślałeś o tym, że nie mamy pieniędzy na zapłacenie czynszu? Asia już drugi rok chodzi w tej samej kurtce. Tylko 3 butelki. Wiesz, ty chyba nigdy się nie zmienisz. Odchodzę. Może kiedyś to zrozumiesz. Chodź, Asiu.
Ha, ha, ha! Ha, ha, ha! Ha, ha, ha!
A ty tu czego? Ale się dzisiaj na mnie uwzięliście. Znajdź innego frajera. Mnie daj spokój.
Twoje życie, twoje duchy. Sam na to zapracowałeś. A teraz spójrz, co czeka cię w nieodległej od nas przyszłości.
Cześć, Maryśka.
No cześć, Mariolka.
Słuchaj, ja wzięłam takie szpilki, wiesz, jakie ładne były?
Ale gdzie?
No w takim sklepie, ale wiesz, bardzo drogie, nie?
Ale to mi nas pewnie nie stać. Popatrz, Mariolka, jakiś pijak tutaj leży.
Człowieku, obudź się, co ty tu robisz?
Czego?
Idź spać do domu.
Do domu? Ja nie mam domu. Lepiej dajcie mi pieniądze na buteleczkę, na jedno piwko.
Na jedno piwko? Nie. Na chleb dałabym. Widzę, człowieku, że alkohol zrobił z ciebie bezdomnego żebraka. Stoisz, człowieku, nad grobem.
Wynocha, dość tych morałów.
Taki młody, a żebrze.
Poszedłby do uczciwej pracy. To śmieć, to dno.
A no i słuchaj, widziałam jeszcze takie futerko.
Ale za ile?
Słyszałeś? Osiągnąłeś dno, rozumiesz? Teraz czeka cię już tylko śmierć.
Ha, ha, ha! Ha, ha, ha! Ha, ha, ha!
Tato, tato, tatusiu.
Czemu tu jesteś? Odejdź! Nie chcę, byś mnie widziała w takim stanie.
To nic, tatusiu, i tak cię kocham i bardzo się za tobą stęskniłam. Chodź ze mną.
No cóż, mój aniele, udało ci się ocalić tego człowieka. Wygrałeś.
To nie mnie się udało, ale on sam zrozumiał, że znalazł się na życiowym dnie. A poza tym to miłość jego córki zwyciężyła. A zresztą popatrz i posłuchaj, i wy posłuchajcie.
Jaki piękny dzień.
Opowiem wam teraz swoją historię. Pić zacząłem w gimnazjum. Początki były niewinne. Jakaś wycieczka, dyskoteka, ognisko. Koledzy mówili, nie bądź frajer, napij się, to tylko browarek. Browarek bardzo szybko przestał nam wystarczać. Ale pewnego dnia usłyszeliśmy o śmierci naszego kolegi, który zabił się na śmierć. Wtedy postanowiłem, nigdy więcej nie wezmę alkoholu do ust. Wydawało się to takie proste. Ożeniłem się, dostałem dobrą pracę, właśnie, delegacje, wyjazdy, znowu alkohol. Tłumaczyłem sobie, nie jestem pijakiem, mam dom, rodzinę.
Oj, o nie, o mały włos nie straciłem tego wszystkiego, co było dla mnie najważniejsze. Gdyby nie moja córka, to ona mnie znalazła i dała mi siłę, bym walczył. Ale wiecie co? Dałbym wszystko, by móc wynagrodzić najbliższym stracone chwile. Mnie! Dałbym wszystko, by móc cofnąć czas do chwili, gdy po raz pierwszy sięgnąłem po pierwszą butelkę piwa. Wybór należy do nas. A ty? A ty? A wy co wybierzecie?
Więc?
Więc
Chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką. Więc chodź, pomaluj mi życie, niech świat mój się zarumieni. Niech mi zaśni w pełnym słońcu kolorami całej ziemi. Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką. Więc chodź, pomaluj mi życie, niech świat mój się zarumieni. Niech mi zaśni w pełnym słońcu kolorami całej ziemi.
Dobrze, dziękujemy bardzo uczniom klasy 6A. Jutro wystąpią, jak wiecie, w konkursie. Życzymy sukcesu. Wam dziękuję za uwagę i kolejno klasami wychodzimy do szkoły.